Wiesz co, chyba bym jakąś pomadkę chciała.
Jaką?
Podasz mi z tamtej złotej kosmetyczki? Tam jest taka różowa?
Może być ta?
Nie, tam była różowa. Chciałam jakiś kolor po prostu.
O, musisz podlinkować, co to jest.
Bobbi Brown w kolorze Juicy Date. Będziemy mieć teraz Juicy Date.
O, juicy, juicy. Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj Dariusz z okazji tego, że dostałem drogą pocztową zaproszenie od Karoliny. Dzień dobry, pani Karolino.
Drogą pocztową <laughs> do drugiego pokoju. Ty nie przyjdziesz ze mną nagrać kalendarz.
Tak. Do salonu. Dziś otwieramy taki bardziej box. Mieliśmy go w zeszłym roku i z racji tego, że e, też jest Mankind kalendarz adwentowy, ale on jest wyprzedany.
Wyprzedane totalnie, od razu.
E, ja go chciałem w ogóle, on był wyprzedany w dniu premiery, nie wiem czy teraz go...
A ty go kupiłeś czy nie?
Nie, nie mam go niestety. Ale tu jest chyba dwanaście albo dziesięć produktów, nie wiem czy jest napisane.
Nie wiem ile, nie ma napisane.
E, I one są od razu odkryte i żeby była niespodzianka dla mnie, to zrobimy tak, że Karolina będzie wyciągała, ja będę trzymał i będziesz wyciągała tam, bo Karolina w zeszłym roku zrobiła tak, że otworzyła wszystko, zapakowała, żeby była niespodzianka.
Jest bardzo ciężkie. I będziesz oceniał. Tak było. Kochani, witam wszystkich, którzy są z nami na premierze. Jesteśmy z wami w komentarzach. Rozmawiamy na żywo jak zawsze, we dwójkę teraz, bo bardzo lubicie, jak Darek przychodzi na premierę.
We dwoje.
I nam te premiery rozwala, bo zadaje mnóstwo pytań
Ja nie, ja po prostu rozmawiam.
i widzowie nie mogą się skupić na kalendarzach przez ciebie.
Ale później mogą jeszcze raz obejrzeć.
On nie patrzy, on nie patrzy, on nie pa- No nie patrz! <laughs> Tak wygląda.
O, bardzo ładnie.
Wow.
<laughs>
Ale powiem ci, że jestem zazdrosna, że masz takie pełnowymiarowe produkty. Ja myślę, że po prostu będziesz wkładał tutaj łapkę i wyciągał sobie pojedynczo.
Mogę już?
Tak.
A będziesz zakrywać? A, muszę ten.
No zakryte jest, musisz wejść pod ten.
Dobra, to zacznijmy od tego produktu.
No.
Yy, po opakowaniu myślę, że to jest to, co menu, tak?
Używasz. Tak, menu.
O, widzicie, to jest ta znana marka, o której wspominałem ostatnio we filmach. I to jest matujący moisturizer.
Uuu. Matte Moisturizer. Darek używa żelu z tej firmy.
O ja, żel do twarzy.
W ogóle mega są opakowania. Tak, żelu do mycia twarzy.
Ale chyba, no do mycia twarzy, tak. Dobra, trzeba odkręcić?
Także on myje już twarz żelem.
Tak.
Doszedł do tego.
Nieprawda, myłem tym żelem cały czas.
Pachnie?
Nie wiem.
Męsko, czy nie? Ma matowić, więc to będzie... No weź sobie na nos, gdzie ty na, na oczy nakładasz? Boże ci faceci, <laughs> po prostu nie mogę.
Na całą twarz. No jakoś tak pachnie krem.
Czy mógłbyś mi podać telefon, to ja sprawdzę, ile to kosztuje.
Krem. Kremek.
Daj, tam jest mój telefon.
Bo to zawsze wypada tak, że pudło jest wiele tańsze i tam nawet różnica, tak, niż pojedynczo to kupić.
Niż pojedynczo.
Ty zobacz ile pudło, a ja zobaczę ile produkt kosztuje.
Dobra. Czekaj.
Produkt kosztuje dziewięćdziesiąt złotych.
Wow.
Sporo, nie? Nawet to on kosztuje tyle, co jakiś jeden twój kalendarz adwentowy.
No. I on, słuchajcie, ma dwanaście pełny, pełnowymiarowych produktów, które są warte ponad trzysta siedemdziesiąt funtów.
Produktów.
A kosztuje to, kochani, sto trzydzieści funtów.
tysiąc osiemset dwadzieścia dziewięć złotych.
tysiąc osiemset złotych.
To chyba jest najdroższy boks, jaki w życiu otwierałeś.
A wpisz to... Nie, ale to jest warte tyle.
sześćset pięćdziesiąt złotych.
Tyle, czyli tyle kosztuje i macie za to dwa...
sześćset pięćdziesiąt złotych, a w środku wartość tysiąc osiemset.
I macie dwanaście produktów. Wow.
Wow.
Okej. To na pewno użyjesz, to jestem przekonana.
To użyję już dziś, już teraz.
Już dziś, już teraz.
Dobra.
Dobra. Tu.
Poprowadź mnie, żono.
Wkładaj tu łapę i wyciągaj to coś.
Po butelce.
Dobra, nie zgaduj, co to jest, bo nie zgadniesz. Wow, jakie opakowanie.
O! <laughs> Czy to jest żel do mycia twarzy?
Cleansing Rinse Gel. To jest chyba pod prysznic.
E-cooking?
E-Cooking to jest bardzo znana marka. Mhm. Na, y, organiczna, organiczna marka, taka naturalna.
Fajno się świeci ta buteleczka. Nie znam tego. Nie.
To jest bardzo znane na Cult Beauty.
Tak?
No, jak to pachnie? O, jak delikatnie.
Ale super.
Bardzo delikatnie. Face and body. To jest, możecie, możesz też twarz umyć.
Tak to działa. Dwa w jednym to faceci lubią bardzo. To kosztuje sto trzynaście złotych.
Tak, dwadzieścia trzy funty.
dwadzieścia trzy funty, więc kolejny kalendarz adwentowy w jednej butelce.
Tak.
Yy, mi się mega podoba. Ja na razie jestem mega pod wrażeniem.
Mi też.
Losujmy.
No wyciągaj.
Tutaj weźmiemy z dołu.
O.
To może być pasta.
Tak, pasta.
Matowa pasta. O, to jest y, super firma, więc...
To kosztuje, kochanie, siedemnaście euro? Funtów.
Jak to pachnie!
O wow. O, w życiu nie, nie, nie ten, to jak pachnie jak, um, jak czekoladki jakieś.
Jak czekolada. Jak cookies.
Wow.
Ale sztos! Chcę się zjeść. To jest naprawdę super.
Pięknie, pięknie pachnie.
Ja myślę, że to będzie na, na fajny prezent dla kogoś.
Tak, bardzo luksusowy. E, I jest to średni hold, czyli średnio trzyma i jest e, na bazie wody, więc jest trochę delikatniejszy dla włosów, nie oblepia tak włosa.
Tak. Kosztuje osiemdziesiąt cztery złote, więc nadal fajny produkt na prezent.
Na prezent. Jak ktoś zaczesuje się do tyłu.
Fajnie tak. Musimy częściej tak się bawić.
Tak, rzadko razem nagrywamy, teraz musimy znowu to robić.
Okej.
A co to jest? Pasta do mycia.
Shamponing. Shampoo for men.
Uuu, to jest, to jest szampon taki w stałej konsystencji. Miałam to kiedyś.
Uwaga.
To ci się spodoba. Pokaż.
O wow, jak Coca-Cola pachnie.
O wow, Darek, poczekajcie, muszę wam to pokazać.
Jak żel. Jak pasta.
To jest pasta do mycia włosów.
Tylko nie zjedz tego, dobra?
Wow. I to jest na y, cienkie włosy, żeby pogrubiająca pasta, że pogrubia włosy optycznie. Dla facetów, tak.
Myślisz? Ja mam cienkie włosy, więc mi się przyda taka pasta.
czterdzieści funtów aż. Oczyszcza wszystkie niedoskonałości skóry głowy i pomaga rosnąć e, gęstszym włosom. Super, co?
No ja mam cienkie włosy, zawsze miałem problemy z włosami, więc...
Super pachnie.
Masz tutaj pomadkę.
czterdzieści funtów. czterdzieści funtów! dwieście złotych to kosztuje.
Dwa kalendarze adwentowe byśmy mieli.
No. Co tam masz dalej? Nanogen to jest bardzo e, dobra marka na...
O. Unisex. Do włosów.
Do włosów. Do porost włosów wręcz.
Na porost włosów. Kurczę, jakieś takie produkty teraz na porost włosów dużo.
trzydzieści funtów i to jest serum. Kiedy to nakładamy?
O Jezus, to tutaj mam taki ten...
Tak, i nakładamy go na suche włosy.
Po umyciu.
Nie jest, i napisane, że to nie jest tłuste. Na suche włosy. Nie mogą być wilgotne.
No widać, że taka e, jakby formuła wodnista.
Tak, i ma wzmacniać włosy, kosztuje trzydzieści funtów.
Ciekawe, jak to pachnie. Kurczę, mega na ten. A tak jakby nie ma zapachu żadnego takiego.
No i dobrze. Fajne, co?
No, na pewno będę korzystał. Ja lubię produkty takie.
Super są te rzeczy.
Dużo facetów ma problem z wypadaniem włosów.
Super kalendarz.
Fajne, fajne produkty.
Znaczy kalendarz, no. No można powiedzieć, że kalendarz.
Dobra, mamy ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Co to jest?
G T.
Hmm.
To jest krem do golenia.
Tonik?
Gentleman's Tonic. Ja zobaczę, ile to kosztuje, kochani. Jest to w cenie dwadzieścia dwa funty.
O.
Tradycyjny żel do golenia. To jest tradycyjny, czyli ma inną, tak, inną ma konsystencję.
Taki na brzytwę.
Wiecie, wróciła moda na, na barberów.
A nie, taki ten.
Uuu.
Uuu, trochę ten, widzicie?
Taka trochę galaretka. Daj powąchać, to pachnie pewnie tak tradycyjnie.
No nie, pachnie jak taki gin.
Nie, pachnie jak gin. Jak tak męsko.
Gin.
Też wspaniały na prezent, co? Jak ktoś...
Kurczę, zastanawiam się, komu dać takie drogie prezenty.
Mojemu tacie.
Wiecie, bo to jest obowiązujące komuś dawać takie drogie prezenty.
Ale ludzie nie wiedzą, co to jest może.
No i myślę, że znajdą w, w internecie. Dobrze, lecimy z kolejnym.
Lecimy dalej. Wkładaj łapkę.
I oddycham.
Nic już nie ma.
Jeden jeszcze jest tylko.
Nic już nie ma. O, jeszcze tylko dwa.
O, co to jest? Body cream.
O, nie dla ciebie. Wiem, że nie lubisz.
Niestety nie.
I słuchajcie, patrzę, patrzę, patrzę.
O Jezus.
siedemnaście funtów, czyli znowu około stówki. Ten.
No, ale raczej z tego nie korzystam. Nie czuję tak mocno.
Ale to ja może zużyję.
Ale pewnie, pewnie bardzo dobry produkt.
Antyoksydacyjny.
To jest dwieście mililitrów, więc wow!
Espa. O Jezu, kocham ten, ten, tą firmę.
To jest olejek do kąpieli.
Fitness? Bath Oil. To super. Espa. I słuchajcie, tak, kosztuje trzydzieści.
Karolina będzie z niego korzystała. O wow!
Uwaga, słuchaj, powiem ci tylko coś, zanim go otworzysz.
No.
On rozgrzewa i pomaga rozluźnić mięśnie po treningu i po, zmę- po zmęczeniu.
To pewnie się nim smarujemy.
Nie, wlewamy go do kąpieli i się w tym kąpiemy i to nam pomaga uja- ujarzmić mięśnie.
Byłam do... Ujarzmić ból.
To jest coś jak my tą sól y, sypiemy.
Jest taka... O.
Tak, to jest właśnie to, ten sam zapach. Taki leśny.
No.
To będzie ekstra.
Fajne opakowanie też.
I to, kochani, kosztuje trzydzieści funtów.
trzydzieści, tak?
Nieźle, sto pięćdziesiąt złotych.
Kurczę, naprawdę fajne produkty jest to. Ale w zeszłym roku też jak miałem ten właśnie ten box, to byłem mega zadowolony.
Bardzo fajne.
Nie wiem, czy pamiętacie. I jest jeszcze coś?
Dobra. Jest. No, wkładaj łapkę.
Tak? Z której strony? A, jeszcze jest tutaj coś jest?
Jeszcze trochę jest! Oszukałam cię.
A.
No wyciągaj.
To oszuście.
Co to za marka?
A, to ja mam to.
Avant. Avant i to kosztuje...
To jest żel pod oczy. To jest taki malutki kremik, który mieliśmy też w zeszłym roku. To jest sztos. Pamiętasz go?
Zgadnij cenę.
No, on bardzo dużo kosztuje. Typu pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, tak? siedemdziesiąt nawet?
pięćset złotych.
Naprawdę?
Ty masz droższe kremy niż ja. Ale on jest taki mały.
Tak, tyci. Tu jest pięć czy dziesięć? dziesięć mililitrów. To ja miałem go też w zeszłym roku.
To jest z kolagenem i z hialuronem.
Tak. Tak.
I ty go używałeś?
Tak. Ja go gdzieś jeszcze mam. Jakąś resztkę.
Masz krem za pięćset złotych pod oczy?
Ale przecież to był w zeszłym roku, nie pamiętasz tego?
I ty go używałeś? W życiu nie widziałam, żebyś używał kremu za pięćset złotych.
Karolina, ja myślę, że ty naprawdę nie mieszkasz razem ze mną w tym domu.
Ja nie mam takiego drogiego kremu pod oczy.
No masz jakieś tam La Mer.
No szok! To jest szok. To jest szok.
Hit to jest.
Hit.
Hit. Ale to ja znałem, widzisz? Znane dla mnie.
Tego nikomu nie oddajesz.
Taki skromny.
Jak nie, to ja zużyję.
<laughs> Nie dostaniesz go. Będziemy się bili teraz o kremik.
<laughs> Do kichaj.
A. Skrab do twarzy, tak? To ten produkt też mam.
Z witaminą C i z...
Tak.
Tym, to czarne, jak się nazywa to czarne w żelkach?
Węgiel?
Czarne w żelkach. Lukrecja. Z lukrecją.
Lukrecja?
Kosztuje osiemnaście funtów, więc znowu około stówki.
Ale super pachnie.
Wow.
No, ten produkt mam tak.
Lubisz peelingi? Jaki duży w ogóle ten produkt. Dobra.
Ale w ogóle bardzo jestem zadowolony. To w ogóle ten, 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 ten kalendarz poprawił w ogóle.
I jeszcze dwa. To jest najfajniejsze, co otwieraliśmy z męskich.
E...
Regenerate.
A co to jest?
Advanced Toothpaste.
Pasta do zębów?
Tak. No, no, otwieraj, ja tutaj szukam ceny.
Tu patrz na monitorek.
Kosztuje pięćdziesiąt złotych.
No dużo.
A co, chcesz ją powąchać?
To zobaczcie, jak to wygląda.
Jak pasta.
Ładne opakowanie.
Pasta za pięć dyszek. Takiej drogiej też chyba nie miałam. Może mi pozwolisz użyć troszeczkę.
Tak troszeczkę ci dam.
I ostatni, proszę, tu na dole. Sięgnij.
O, wow.
Elemis, to jest też dobra, dobra brytyjska marka.
Krem.
I kochani, to kosztuje sześćdziesiąt funtów.
Ale ładnie wygląda.
Co to jest za krem? Pro Collagen Marine. A, ja mam tą.
Anti-wrinkle wrinkle moisturizer.
Ja mam identyczny, tylko w damskiej wersji krem.
Tak?
Tak, tylko nie z taką pompką.
O ja, jakie piękne.
Ty lubisz te pompki, co?
To jest przepiękne.
Ty to tak lubisz, ty nie lubisz słoików, tylko wolisz takie.
Nie, bo wtedy jest idealne dozowanie, że możesz tylko troszkę, cyk.
Fajnie.
Jest, jestem naprawdę pod wrażeniem tych produktów. To robi naprawdę wrażenie.
Tyle dobra dla faceta.
Tyle super.
Darek, to ci starczy na rok. To naprawdę taki zestaw dla faceta.
No ja wiem, bo ja mam jeszcze te produkty i ja ich używam, no naprawdę są mega wydajne.
Starczy na rok. Słuchajcie, kupcie to swojemu facetowi, jeżeli e, znajdziecie.
Bo go bardzo kochacie.
Tak, zostawię wam link na dole, jeżeli to znajdę. E, mam nadzieję, że skorzystacie. To jest coś wspaniałego dla waszego faceta.
Ja to miałem w zeszłym roku i naprawdę byłem z tego mega zadowolony.
Idealny.
Świetny.
Cudowny.
Nawet pasta. No.
Wszystko jest fajne.
Jeżeli wam się film spodobał, to dajcie łapeczkę w górę.
Koniecznie, jak chcecie więcej filmów razem. Dziękujemy wam serdecznie za premierę. Już ledwo trzymamy ten box, także uciekamy. Widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia. Buźki, pa!
Pa!
<laughs>